Witam, z tej strony Kazioslaw, to jest kolejny odcinek z Max Payne'a. Pierwsza, pierwsza rzecz, która jest już do wyjaśnienia, jest to, e, dlaczego nie ma Shanka dwa. Shank dwa, brak Shanka dwa jest spowodowany dwoma rzeczami. Pierwszą rzeczą jest kiepskie sterowanie, e, jeżeli o mnie chodzi, a po drugie, po prostu nie chcę się denerwować e, przy, przy nagrywaniu tej gry. Chcę nagrać dla was na spokojnie, a z tym sterowaniem, e, szczerze mówiąc, gdy ginąłem przez sterowanie, było kiepsko. Może mi się tylko wydaje, że to wiecie, wina sterowania, może ja po prostu za słabo gram, ale dla mnie to sterowanie na klawiaturze myszce było zbyt kiepsko.
Żeby dotrzeć na dach, należało skorzystać z windy w pomieszczeniu za drzwiami.
Było zbyt kiepskie, dobra, kupujemy.
Przywiozłem pizzę.
Nie znam cię, spadaj, bucu.
<laughs> Nie znam cię, spadaj, pucu. Chyba mam tytuł odcinka, nazwę odcinek, przywiozłem pizzę. Nie znam cię, spadaj, bucu. Oboje, oboje, dobra, zapiszmy. Potem będziemy mieć problem z... Nie, już myślałem, że mi granat spadł. Bo już się bałem, naprawdę. Ostatnio...
E, to ty.
Wiecie, granaty czasem spadają, no i można się okropnie zdziwić. Dobra, e, jedna rzecz. Mogę się też dziwnie dzisiaj wy- teraz wypowiadać. A jest to spowodowane tym, że jestem troszkę... Znaczy, że troszkę <laughs> jestem troszkę... Nie, po prostu napiłem się energetyka i może mogę mniej przymulać niż zwykle. To będzie fajne.
Nie, nie strzelaj. Ja nie.
Znasz tych matołów z pralni?
Ja? Nie.
No, to nie jesteś mi potrzebny.
Co? Nie. Pralnia? Tak, znam.
Wprowadź mnie tam.
Dobra, już dobra.
Dobra, tu nic. Yy, tu nic. Odejdź od szafy. No chodź tu. Dobra, zapiszmy. I lecimy dalej. Hmm, też dzisiaj byłem na drobnych zakupach. No i wiecie, zwykle jak się idzie na zakupy, to się dużo kupuje. Ja jak zwykle miałem dylemat, czy kupić sobie e, coś, znaczy kupić sobie więcej e, picia i coś do jedzenia, czy kupić sobie chipsy, czy kupić sobie bułkę, czy kupić sobie chleb tostowy i tak dalej, i tak dalej. Zawsze mam ten dylemat. Oczywiście w domu mam jedzenie, ale czasem mam smaka e, na, wiecie, chleb tostowy albo no, tosty, albo no, z chleba tostowego, albo
To ja, otwieraj, szybko. Puść mnie.
Nie tak prędko. Podaj hasło. Jaki John?
No już dobra, John Woo.
Może.
albo wiecie, albo bułkę i bułkę, mielonkę i jajka.
To pułapka. Tam jest Payne!
Zobaczmy. Dobra, zginął. Zginął. Jeszcze tu został, ale nie wiem, w którym miejscu dokładnie. Dobra, mam. Też dzisiaj ogłosili e, takie troszkę piłkarskie, wam powiem, rzeczy, ale dzisiaj ogłosili e, skład dwudziestotrzyosobowy na Mistrzostwa Europy e, we Francji. Troszkę jestem, mm, no dwoma chyba nazwiskami jestem tak zdzi- troszkę zdziwiony, aż troszkę, troszkę inaczej ja bym to zrobił, ale wiecie, piłkarz, aż piłkarz, trener to trener, a kibic to kibic. Ale dobra, mm, powiem też o tym, jak grałem zwykle. Moja gra w Max Payne'a, bo, bo pierwsze, pierwsze spotkanie z Max Payne'em ogólnie było chyba w wieku, nie wiem, trzynastu lat, czternastu, no albo nawet wcześniej. Pamiętam, że grałem, nie wiem, w pierwszą część.
Dziękuję bardzo.
Jak widzicie, wystarczyło odstrzelić głośnik i yy, Radosław Pazura nam podziękował. Pierwsza część, czy, pierwszą część czy drugą część, pamiętam, że e, to było w czasach, czekajcie, FIFA zero sześć wyszła w dwa tysiące piątym roku.
Walkiria stanowi zagrożenie. Policja.
Mm, musiałbym troszkę policzyć,
Działania. Czy Śnieżycy. Jim Bravura.
ale powiedzmy tak, ja byłem, jestem rocznik dziewięć trzy, więc sobie policzcie, ile miałem lat, gdy grałem w Max Payne'a, bo to było w tym samym roku, e, co wyszła FIFA, mm, dwa tysiące sześć, z racji takiej, że byłem u kuzyna, mój kuzyn
Środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Brawura. W Bronxie narasta kryzys związany z wojną gangów o przejęcie kontroli nad handlem Walkirią. Najwyraźniej Max Payne, poszukiwany w związku z zabójstwem pracownika agencji do spraw walki z narkotykami, wypowiedział wojnę swoim niedawnym kolegom. Wśród jego ofiar znaleźli się groźni członkowie mafii Joy i Virgilio Finito, a także Rico Muerte, podejrzany o kilka zabójstw w rejonie Chicago. Nowojorską policję postawiono w stan gotowości. Max Payne jest też poszukiwany listem gończym. Komisarz Jim Bravura obiecał podjęcie niezbędnych działań, które doprowadzą do ujęcia przestępcy. Nie ujawniono nam jednak, na czym będą polegać te działania. Dla wiadomości New York C N N mówi Akira Silver.
też, e, no po prostu kuzyn, mam kuzyna dość starszego bardzo ode mnie. Mm, w tym roku miał chyba czterdzieści pięć lat, e, urodziny czterdzieści pięć, więc dość starszy ode mnie, ale grałem u niego po prostu w Max Payne'a, no i w FIFA mm, zero sześć. E, no i pamiętam właśnie, że E, u niego gra Max Payne'a.
W dzisiejszym odcinku. Nie chcę tam chodzić. To ostatnie miejsce, w jakim chciałbym się znaleźć. Ale w końcu zawsze tam trafiam. Tyle tylko, że to nie ja rozmawiam z różowym flamingiem. Rozmawia z nim ktoś, kto wygląda zupełnie jak ja, ale jest zły. Prawdziwy ja chowam się w cieniu i obserwuję to wszystko.
E, ten, to co oglądamy teraz, tak urywkiem, wręcz mówiąc, to jest po prostu e, parodia w paro parodia w grze, więc to jest po prostu lekka parodia samych twórców odnośnie Max Payne'a.
Mówi. Ej, tutaj Wiedział, że lustro
Różowy Flaming się to nazywa, czy jakoś tak, ty, y, serial.
Skąd to wiem? Nie pytajcie.
Mm, to można nawet całość,
Oznacza sobowtór, kiwa głową i uśmiecha się, jakby to był świetny żart. I nagle coś złego się dzieje. Wiedzą, że tam jestem i odwracają się, spoglądając na mnie zimnymi oczyma. I flaming znów mówi.
z tego co pamiętam, to chyba całość można obejrzeć w e, grze.
Nie mam pojęcia, co
Tylko trzeba oczywiście to zrobić w bardzo dobry sposób.
widzę,
No w sensie takim, żeby obejrzeć całość, trzeba troszkę po, popracować nad znalezieniem wszystkich telewizorów z, z serialem, z tego co mi się wydaje. Nie jestem w stu procentach pewien, ale bardzo fajne są te takie wstawki filmo-, filmowe w tym filmie. Ja przepraszam, w filmie, na tych telewizorach. Tu? Tu. Z której strony on jest to? Gdzie on jest? A tu! Dobra. Gin. Tak.
do łóżka.
Zginęliśmy. Bo chodziło właśnie o to, że on tam, wiecie, gwizda, gwizda. Ja nie wiedziałem, gdzie on jest. Desert Eagle? Dobra. Tu, tu. Dobra, zacznijmy. Zacznijmy się o niego i...
Czerwony, niebieski czy zielony?
W filmach zawsze są tylko nie...
Upsi. Mogliśmy w sumie poczekać i zobaczyć, co się stanie. Oczywiście pewnie sami by wysadzili tą e, ścianę. Przypadkiem, ale... Ale wiecie, jednak... E, co zabicie ich w stu procentach pewne, to zabicie ich w stu procentach pewne. Zapiszmy trzeci raz. Bo bałem się, że wiecie, zginiemy przypadkiem, no i... Mm, to było kiepsko. Tutaj odstrzeliliśmy do tego kolesia jednak.
Dobra. Tutaj nic, to jest zejście na dół.
Na co do cholery czekacie? Podkładają nam bomby, a wy co? Nic? Na co czekacie? To przecież wojna do diabła!
Czyli to zapiszmy. Nie będziemy tu... Nie, nie będziemy tu schodzić. Czyli dobrze, dobrze szliśmy. Teraz powinna być wstawka jakaś filmowa. A że jakaś cynkowa.
Vinnie Gognitti? Właśnie ciebie szukałem.
Payne! Cholerny gliniarz, od początku czułem, że coś jest z tobą nie tak. Za kogo ty się uważasz, cholerny glino? Nie możesz tak po prostu tu wchodzić i machać tym żelastwem. Kim ty w ogóle jesteś? Aaaa! O Boże! Boże, postrzeliłeś mnie! Aaaa! Już nie żyjesz, Payne! Na co czekacie, przygłupy? Załatwcie go! No już! Z przyjemnością, szefie.
Gognitti zwiał.
Jaki dźwięk.
Strach doda ci skrzydeł.
Czekajcie, jak to było? Przyznaj pizzę, nie znam cię, gnoju. Spadaj stąd. Och, udało się. Bo właśnie mogłem sobie wziąć wcześniej tę apteczkę.
Gognitti zostawił na biurku zgnieciony list.
No okej, zaraz przeczytamy.
Adresatem był Don Punchinello, ale Vinnie nie odważył się dokończyć listu.
Jackowi całkiem odbiło. W nocy zastrzelił Dino tylko dlatego, że chciał zobaczyć, jak wygląda jego mózg na ścianie. Po prostu zwariował. Za szybko tracimy ludzi i klientów.
Gognitti śmiertelnie bał się swojego szefa. Jack Lupino zupełnie oszalał.
Dobra, teraz lecimy oczywiście przez okno, ale jeszcze sprawdźmy wszystkie szafy. Mam przyzwyczajenie. Pamiętam, że w którejś części, nie pamiętam czy w tej części, czy w następnej, czyli w tej, którą będziecie mieć możliwość obejrzenia.
Vinnie Gognitti uciekał przerażony. Był w stanie biec, jednak tkwiąca w brzuchu kula sprawiała, że czas mu się kończył. Wiedział, gdzie jest jego szef, a ja miałem porachunki z Jackiem Lupino. Gognitti musiał się śpieszyć.
Więc wiecie,
Aniołem nie był, ale strach naprawdę dodaje skrzydeł.
e, tuż po, wiecie, tuż, jak to mówiłem jeszcze raz, bo tak, jest taka scena właśnie, nie wiem, a zobaczycie Max Payne dwa, tuż po oczywiście Max Payne jeden, no jest taka fajna scena mm, ze starszą panią, ale nie będę wam spoilerował, e, zobaczycie to sami, bo na pewno się ta scena wydarzy. To nie ma tak, że to jest przypadek czysty. Mm, wątpię. Mi się to zdarzyło chyba za każdym razem, gdy grałem w Max Payne'a tego, w której ta scena jest. Oczywiście na pewno to nie jest Max Payne trzy, ponieważ Max Payne'a trzy nie posiadam i nie grałem jeszcze w e, niego.
Bam, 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 bam. Aha, teraz będziemy musieli skoczyć na metro.
Gognitti postanowił skorzystać ze środków komunikacji miejskiej. Musiałem pójść w jego ślady.
Więc zapiszmy. Widzicie, tekstury się bugują. Uch, udało się. Policyjna brutalność. Rozdział siódmy.
To była już druga moja przejażdżka pociągiem tej nocy i wcale nie zapowiadała się lepiej od pierwszej. Podmuchy mroźnego wiatru kłuły w twarz jak papier ścierny i żyletki, a lód pod moimi dłońmi i stopami był twardy i śliski, a gdzieś w oddali słyszałem wycie syren. To miasto mnie poszukiwało. W przyspieszonym tempie mijałem Nowy Jork. Skryte w mroku dachy oraz martwe lasy anten i kominów stanowiły tylko rozmazane tło. Gdy pociąg zwolnił, Gognitti znowu ruszył.
I będziemy też musieli chyba przeskoczyć. Przynajmniej tak mi się wydaje. Albo automatycznie przeskoczymy. Zobaczmy. Nie, z automatu ska- skaczemy. No i teraz dopiero będziemy mogli sterować Maxem już. Bang. Bang, bang. Jak to było? Puf. Puf. Czekajcie. Puf. Jak są to takie, wiecie, wstawki tekstowe do komiksów. To właśnie takie odgłosy pistoletów i tak dalej. Aha, no dobra. Mm. Tak wiecie, widzicie? Troszkę to jest takie dziwne, bo gdyby się obrócić, to można by było spaść z tej, e, z tych rur normalnie. Nie wiem, czy tak jest. Dobra. Zapiszmy. E, i idźmy dalej. Jeżeli chodzi o Max Payne'a trzy, to powiedziałem wam, że nagram, jeżeli będę miał e, posiadał go, no i oczywiście, o, udało się. Jeśli oczywiście Max Payne trzy pozwoli mi na nagranie, czyli że będzie działał przynajmniej w trzydziestu, e, stabilnych trzydziestu F P S-ach podczas nagrania e, na luźno, no po prostu na tym moim, e, moim teraz sprzęcie, który mam. Jeżeli nie kupię oczywiście procesora, bo jeżeli kupię procesor, to oczywiście już się obniża, obniżają wymogi do nagrania Maxa. Do samego tylko posiadania Max Payne'a i tyle.
Czy broń się
To Payne. Idzie na dół. Zabijcie drania.
Dobra, szefie, robi się.
Żaden problem.
W porządku.
O to. Ten, ten odgłos. Żaden problem! Oni schodami. Odstrzelmy go, zanim on nas odstrzeli. Oj, nie udało się. Teraz tą wstawkę oczywiście pominiemy, jeżeli będzie, jeżeli będzie się dało. To dlatego, że już ją, ją widzieliście. Oj, nie da się.
To Payne. Idzie na dół.
Dobra.
Zabijcie drania.
Nie da się, więc
Dobra, szefie, robi się.
Żaden problem.
no zrobimy zapis po prostu w tym momencie.
W porządku.
Tuż po skończeniu się zapis yy, cutscenki. O. Dobra, zapiszmy. Będą latać granaty. Raz. Dwa. Ups. Auć. Aha, wstawka, dobra, myślałem, że myśmy zginęli. Dlatego nacisnąłem E, a to była po prostu wstawka odnośnie jego zginięcia. Dobra. Uch, udało się pozbyć ich w miarę szybko. Miał Ingram. Drugie Cold Steel Office. Zimna stal. A właśnie, powiem wam też ciekawostkę. Ostatnio się dowiedziałem, co oznacza pig, pig iron. Pig iron to jest normalnie surówka. Tak, chodzi tutaj oczywiście o produkt, yy, jak to się nazywa? Produkt wynikający z, powstający po prostu z, podczas yy, podczas yy, robienia sztabek, na sztabek, podczas robienia w hucie rzeczy. Nie w hucie, czekajcie, jak to można nazwać? Nie rafinacji, podczas robienia stali, czy coś takiego, no właśnie taki ten zostaje. Taka surówka zostaje. To są wiele, wiele różnych e, pierwiastków tam jest. No i dowiedziałem się, że to jest pig iron. No i wiecie, tak teraz sobie pomyśl, pomyśleć, że w Max, Max, Ma, e, Minecrafcie jest coś takiego jak pig iron. Więc yy, żeby to tłumaczyć, to powinni to przetłumaczyć surówka. Dobra, gdzie tu było to? Aha, tu była ta winda, dobra.
Tu drzwiczki, drzwiczki nie są otwierane. A tutaj jest... Rozwalmy. O, i tak się nie da, dobra. Tak. Lecimy do góry. Hmm. Zejdziemy na dół na pewno. Albo nie, chyba on wszedł na górę. Z tego co mi się wydaje, tak. Wszedł na górę, więc nie musimy, nie musieliśmy schodzić na dół. Mhm. Ale lecimy dalej. Będzie ciężko, bo teraz mamy tyle życia, ile widzicie.
Brać go!
To jest pełno przeciwników. Jak widzicie.
Rozwalmy frajera!
Dobra, będziemy często ginąć teraz.
Dalej, załatw.
Jest, udało się. Oczywiście Ingramów się, na amunicji do Ingrama żeśmy się dużo pozbyli, ale udało się pokonać tego z gra-, tych z granatem i te, tego z Ingramem. Okej. Dobra. Uleczmy się. Też powinienem zostawić, wiecie, w Max Payne trzy jest takie ułatwienie, że jak zginiecie, a macie apteczkę, znaczy jak po prostu padniecie na ziemię z całe życie wam spadnie, a macie apteczkę, to wtedy Max zużywa chyba wszystkie apteczki, jakie ma przy sobie, znaczy no te tabletki po prostu, e, jakie ma przy sobie, no i powstaje. Nie wiem, czy wszystkie, czy po prostu jedną paczkę, e, ale wiem, że tak jest. W Max Payne dwa da się takie coś zrobić. Wystarczy wgrać modyfikację, która na to pozwala.
Bogatsi niż ten mądra.
Miałem pomysł właśnie, żeby mm, ułatwić sobie troszkę rozgrywkę takimi modyfikacjami.
Cholernie bogaci.
Aj! Ale zobaczymy. Dobra, rozwalę to już. Jak już, oj, jak już rozwaliłem to. Mogłem to wcześniej zrobić, jak widzieliście. Tak to byśmy się teraz nie leczyli, tylko byśmy mieli normalną apteczkę na potem. I tak musimy się uleczyć. Dobra, lecimy. Tak. Hmm. Lecimy dalej. Dobra.
Trzeba by było właśnie tu, tu. Nie, nie pamiętam, czy tu, tu. Nie, nie tu, tu, czyli tu. A jednak nie tu, jednak tu. Jednak tu.
Działania. Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Dobra. Tu nic nie ma.
Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Czekajcie.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Chodzi o telewizor, tak.
Policja.
Max Payne nie ma dokąd uciec. Jesteśmy bliscy schwytania go. Wtedy wydam oświadczenie. Teraz mam ważniejsze sprawy.
Jim Brawura, zastępca szefa policji, odmówił szerszego komentarza.
Nie licząc podejrzanych zwyczajów żywieniowych, Brawura wydawał się porządnym gościem. Los postawił nas jednak po różnych stronach barykady. Ale zawalił próbę schwytania mnie. Gliniarzy zgubiłem kilka dachów temu. Przynajmniej na jakiś czas.
Hm.
Idzie tu? Słychać go. Gotowi? Celujcie w drzwi.
Mhm, ktoś tu będzie już wchodził, więc zapiszmy.
Zabić go!
To było wiadome. Kino? Ups. Ach. Widzicie, czasem,
Dobra, to jest to. Zabić go!
czasem takie próby się nie udają. Ups. Dobra. Ostatni raz spróbujemy w ten sposób.
Dobra, to jest to. Za chwilę przez te drzwi wparuje Payne z żądzą mordu w oczach. Albo on, albo my. Wpakuję w sukinsyna tyle ołowiu, że trumny będą musieli podnosić dźwigiem.
Chodź tu. Ups.
Wpakuję w sukinsyna tyle ołowiu, że... Rozwalmy frajera!
Dobra, lecimy dalej. Ups. Sko- skoczyłem w złym momencie. Wystarczy skoczyć w złym momencie. No dobra, jeszcze raz. Tak. Wycofajmy się za ścianę. No i teraz rzućmy swój. Ech. I teraz rzućmy swój. No i lecimy. Udało się.
Lecimy dalej. Zapiszmy, znaczy zapiszmy, uleczmy się trochę. Uleczmy się trochę i lecimy walczyć z
Otwierać do cholery!
Winim Gognitim.
Payne, załatwię cię! Pieprzony gliniarz!
Dobra. Chodźcie tu. Dobra, lecimy. Tu. I z tego co mi się wydaje, to tu i tyle chyba. A jednak nie, jednak z tyłu jeszcze jest. Czyli tam rzućmy granat. A tu spróbujmy. Udało się. Chyba. Nie, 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 nie. Uch, udało się. Tych pozbyć, a teraz tylko czeka następny. Gognity teraz pokonujemy go, go, tak. No i poszedł. Kimona.
Gogniti opadł z sił w ślepym zaułku, wśród parujących studzienek. Wyglądało to tak, jakby tuż pod nami płonęły ognie piekielne. Czas na przesłuchanie. Gdzie jest Lupino?
Odwal się!
Zła odpowiedź, Wini.
A! Brutalność policji!
W tym jestem dobry.
Nie możesz mnie tak po prostu zabić!
Te, możesz to sobie wmawiać. Słuchaj, koleś, nikt nie będzie mnie tak wystawiał. Chcę wiedzieć, gdzie się schował twój szef. To by nie był chwalebny czyn. Nie prosiłem się o to gówno. Kłopoty same mnie znalazły. Prawi i sprawiedliwi byli w tym mieście na wagę złota. Nie miałem złudzeń. Nie byłem jednym z nich. Żaden ze mnie bohater. Ja, mój pistolet i ten łajdak. Mogłem zrobić tylko jedno.
Powiem wszystko. Powiem, tylko nie rób mi krzywdy. Lupino jest w Ragnarok, w tym klubie. Zamknij mnie, aresztuj, wsadź do paki, tylko mnie nie zabijaj!
Twoje prawa przeczytam ci na twoim pogrzebie.
Amerykański sen. Rozdział ósmy. Ragnarok. Ale będziemy w tym miejscu kończyć ten odcinek.
Ragnarok był prywatnym klubem Lupino. Sklep z prochami ulokowany w Starym Teatrze. Wiedziałem, co zastanę wewnątrz. Ćpunów po walkirii gotowych znienacka rzucić się na mnie. I oddział zbirów Lupino, najgorszych, zimnokrwistych zabójców po tej stronie piekła. Ragnarok był jak migrena. Wszystko migotało tam z prędkością serii z karabinu maszynowego. Pod klubem znajdowały się lochy, w których bawili się wielbiciele sadomasochistycznych igraszek. Dalej było jeszcze Ta mroczna wiadomość była równie subtelna, jak kula trafiająca w serce. Jaki ojciec, taki syn, jak Jack Lupino.
Dobra, w tym miejscu kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Pamiętajcie o skomentowaniu odcinka oraz subskrypcji mojego kanału. E, jeżeli tego oczywiście nie robicie, jeżeli to robicie, to po prostu polećcie ten kanał swoim znajomym. Jeżeli wam się oczywiście mój kanał podoba. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się i na razie, cześć.